Teraz zadanie szóste, które pokazuje nam, że patrzymy na niebo po prostu miesiąc po sobie. Raz patrzymy w styczniu, raz patrzymy w lutym, to mniejsza o to, jak to zdjęcie zostało zrobione. I ktoś nam zadaje pytanie, która z tych obiektów jest planetą po prostu. No więc to, co my widzimy na niebie, to są z grubsza rzecz biorąc kilka obiektów. Jest to A planeta, to może być planeta, to może być gwiazda, Słońca raczej w nocy nie widzimy, no i Księżyc. I teraz ogólnie rzecz biorąc, te takie w większości to są gwiazdy, jest ich tam bardzo dużo. I one są tak daleko, że czasami widzimy coś, co działo się miliony lat temu i te miliony lat to jest czas, w którym to światło do nas wędrowało z prędkością światła. No i raczej jest tak, że jak są obiekty bardzo daleko, no to nawet jak my się ruszamy, to one się ledwo ruszają. A przecież dokładnie tak w tym przypadku jest. Jest sobie nasza planeta Ziemia i ona obiega coś, co nazywa się Słońcem. To jest nasza planeta Ziemia i ona idzie dookoła Słońca. I więc trochę się rusza. I teraz gdzieś daleko są jakieś gwiazdy. No i jak my się ruszymy o troszkę, to ta gwiazda się ledwo, to można nawet zobaczyć taką linię wypuszczając, to ta gwiazda się ledwo zmieni swoje położenie na niebie. Ale o wiele bliżej niż gwiazdy są planety. Na przykład Mars i Wenus to są takie planety, które no, są najbliżej nas. Znaczy, może nie Mars, Wenus, są blisko dosyć. Więc jak my się przesuniemy nawet o troszkę, to na tym naszym niebie to przesunięcie, czyli tak jakby kąt zawarty między tymi dwoma spojrzeniami, będzie o wiele większy. No i w ogólności, gdyby tak patrzymy na Księżyc, to Księżyc jest najbliżej z tych wszystkich rzeczy i on jest w stanie praktycznie po całym niebie wędrować podczas jednej nocy. Czyli patrzymy na te kropki i wybieramy to, co poruszyło się najbardziej. Odpowiedź pada na A, białe na białym, gratulacje dla mnie. I wpiszemy odpowiedź, że planety, nie będę używał czasowników, najbliżej, więc najbardziej się poruszają, czyli więc najbardziej widać ruch. Bez czasowników się udało. Dzięki wielkie.